SPRZĄTANIE szafy. Dzień dobry kochani, witam Was na naszym kanale i dzisiaj przychodzę do Was, jak widzicie, ze sprzątaniem szafy, ale to w sumie już przed chwilą powiedziałam. Nagrywałam dosłownie przed chwilą cover, e, więc dlatego trochę tak, wiecie, mm, trochę mogę, jestem czerwona i w ogóle, ale trzeba to ogarnąć, bo ja nie mam miejsca w szafie. Totalnie jest masakra. Może to się wydawać, że w sumie jest jeszcze jakieś miejsce, ale tutaj jest tyle tych rzeczy do poukładania. Jeszcze na ziemi wywaliłam te rzeczy, więc no, życzę mi powodzenia. No i w sumie ten film to taki znak, żebyście wy też posprzątali w szafie, bo serio, ja nie mam miejsca i to nie jest śmieszne. Dobra, ale wam pokażę. Tutaj są te rzeczy, ale to już nie wszystko, proszę bardzo. Tutaj nie jest tak źle, ale przepraszam was za moją siostrę w tle, ale jakby za chwilę pójdę jej powiedzieć, żeby była trochę cicho. E, tutaj, proszę bardzo. Nie jest tak źle, nie jest tak źle, bo ja tutaj trochę ogarniałam, ale o, tutaj. Więc co, musimy to ogarnąć, nie? Obawiam się, że na początku musimy się tym wszystkim zająć. O, o, a. Uwaga, rzucam. Nie boję się trochę. I'm okay. Ja tego szukałam. I tutaj są wszystkie ubrania. To nie są w sumie wszystkie ubrania. Jakby to jest prawie wyższe ode mnie.
Mam nadzieję, że jest to wszystko.
Ja!
Guys, bo ja nie wiem, czy ja dam radę to wszystko złożyć. Naprawdę tego jest tyle, że wow, wow, wow. Ale zaczynamy od tego. To hit. <laughs> Ja nie mogę. Ja nie mogę tego złożyć. Dobra. I tak, ja wiem, że ja powinnam, wiecie, najpierw to ogarnąć, ale wiecie, to jest YouTube, tutaj trzeba fajnie jakoś to nagrać, choć nie wiem, czy to fajnie wyszło. Hmm. Czy ja właśnie znalazłam jakieś spodnie w ogóle nowe z Metką, które są na mnie perfekt, na długość idealne. Oho, ho, ho. Ta cała torba jest jakimiś, wiecie, jakimiś szkolnymi rzeczami. Co ja znalazłam? O Boże! Jakbyście się zastanawiali, co to jest, to to była choinka. Bo moja siostra jest na architekturze krajobrazu, więc dlatego mam taki, jakieś takie coś. Pomijając ten cały tutaj bałagan, to posprzątałam. Tylko teraz tutaj muszę, wiecie, to po, pozamiatać i jakoś to umyć, więc idę po coś, żeby to ogarnąć. Dobra, skończyłam pierwszą szafę i musimy teraz drugą ogarnąć. Czy wy jesteście brudni? Excuse me? Nie wiem. Okej, chyba jest okej. Nie pytajcie.
Wyobraźcie sobie, jak się zmęczyłam. Ale już wam pokazuję. Tutaj wszystko mamy skończone. Nie będę wam tego jeszcze jakoś bardzo pokazywała, bo później wam wszystko pokażę, jak to wygląda. A tutaj, jak widzicie, w ogóle to odchodzi, no ale co ja na to poradzę? A więc ogarniam tutaj i tutaj jak na razie nic nie będę dawała, bo chcę mieć tutaj właśnie książki, ale to później, bo jak widzicie, no słabo, trochę słabo, nie? Dobra. Ja wołam moją siostrę, was daję na statyw i w końcu to układamy.
Dobra, a więc update. Spodnie, nie wszystkie, ale wydaje mi się, że większość jest złożonych. I nie, to nie są wszystkie moje spodnie, jakby nie mam <laughs> aż tylu rzeczy. Ostatnia półka jest moja po prostu. Yy, ale, o, czekajcie, bo mam statyw cały i trochę ciężki jest. Tutaj są rzeczy. Cała reszta. No i jeszcze tutaj sobie podzieliłam rzeczy, które mam do powieszenia. Co to za kadr? <laughs> Nie, no naprawdę statyw jest ciężki, nie mogę go tak trzymać. I dobra. Składamy teraz, tylko ja muszę się w ogóle tutaj jakoś dostać, bo no tak trochę słabo, nie? Mam też taką dość sporą kupkę rzeczy, których wyrzucam, bo wiecie, coś po prostu są stare czy coś. Dwie rzeczy mam do przerobienia, jak na razie. Wydaje mi się, że będzie tego więcej, ale no zobaczymy.
Nie było łatwo, ale się udało. <laughs> Tak widzicie, na styk. Chyba serio powinnam lampę już zapalić, bo jest po szesnastej. Mam jedzonko. Yy, a więc zrobię sobie taką przerwę na chwilę i zabieramy się za to wszystko. Nie pokażę wam tutaj wszystkiego, bo trochę tutaj syf jest. Ale no co, jem i składamy znowu.
Mamy dzień później, w ogóle przepraszam was za mój wygląd, ale ja tańczyłam przed chwilą i <laughs> wiecie, i tak średnio wyglądam, włosów nie myłam. Pomijmy to, okej? Pomijmy to, ale właśnie jutro będę nagrywała cover, więc wiecie, zrobię to jakiś, pewnie jakiś bałagan, więc po prostu chcę to pokazać, jak to wygląda. Co prawda nie skończyłam jeszcze układać książek, bo wczoraj już mi się nie chciało i tylko je włożyłam, jak widzieliście. Chyba widzieliście, ale nie pamiętam. No ale wam pokażę, jak to wszystko wygląda. Tam książki sobie ogarnę kiedyś. Może tak, może nie. <laughs> Dobra, a więc tutaj jest moja piękna. Czemu to jest tak daleko i o co chodzi? Dobra, wyjęłam sobie szuflady. Znaczy tam tej ostatniej nie wyjęłam, bo będę sobie to segregowała. Jeszcze nie skończyłam. Ale tak. Więc to są koszulki kolorowe. Tam z tyłu są topy, które mają rękaw, a tutaj są takie na ramionczka, czy jakieś inne takie, które wiecie, nie miały zabudowanego rękawa, jakby, nie wiem, wiecie chyba, o co chodzi. Tu są białe, tu są czarne. Zostawiłam tutaj miejsce, bo zawsze, zawsze wiecie, jest tego więcej, nie wiem, gdzie to teraz jest. Następnie tutaj i tu są koszulki na długi rękaw, proszę bardzo. Tam dalej są swetry. Tutaj są bluzy bez kaptura i te też są bez kaptura. To są, tutaj są te takie typowe z Sinsaya i jeszcze te dwie. A tutaj dalej, tu i tam <laughs> dalej, dalej, dalej są bluzy z kapturem. O, o, guys, dobra, okej, okej. Czy tak nie będzie żółto? Nie wiem. Y, a więc na dole no są książki, nie? Proszę bardzo, <laughs> książki, książki. W początku mam jakiś taki sweter, jakby nie wiem, skąd to jest, nie wiem, może będę tam chodziła. Bluzy. Najpierw mam bluzy z kapturem, później bez. Coś takiego, ni to, ni to bluza, ni taka, taka katana, nie wiem. To też nie wiem, jak to nazwać, przepraszam was, <laughs> ale no nie wiem. Koszule. Ja mam dość sporo koszul, takie bardziej o, tutaj takie, w kratę, you know, you, you know, you know. I takie świąteczne. I mam sukienki, proszę bardzo. To już wieszałam dwie, żeby wiecie, żeby wieszaków mi nie zabrakło, a i tak mi zabrakło, <laughs> więc musiałam jakiś taki wziąć. Ale on się coś z nim stało, to musiała kupić wieszaki. Następnie mamy Proszę bardzo. Tutaj są wszystkie jakieś sukienki. No i w sumie to wszystko. Tutaj mam leginsy, spodenki. Spodenki też tego było więcej. Nie wiem, gdzie one są. Pewnie są wszystkie w praniu, no ale dobra. Tutaj są moich sióstr i tu są moje spodnie. Tego jakoś nie segregowałam, po prostu są jak są. I no trochę mało miejsca <laughs> będzie, jak jeszcze kupię sobie jakieś. Tu są rzeczy takie... O, <laughs> takie o. Y, marynarki, dwie. Tutaj jakieś takie, jak to się nazywa? Nie wiem, płaszcze. I kurtki zimowe. Yy, bo chyba i nie... A dobra, tutaj jest taka wiosenna, jesienna. Coś takiego. No i tutaj mam jakieś szaliki, jakąś torebkę. Tutaj jeszcze powinna być moja ukulele. Jest, trzyma się świetnie. No i na dole tutaj nie ma takiego za bardzo porządku, ale no jakby nie miałam za bardzo co z tym zrobić, więc tutaj są jakieś pudełka, czy to od butów, czy to jakieś inne, jakieś rzeczy do moich paznokci, jakieś rzeczy do paznokci, ale jakby ja nie robię paznokci, ja nie umiem. No i tak, to by było wszystko w tym filmie. Nagrywałam to, znaczy nagrywałam, jakby to wszystko ogarniałam, układałam mm, jakoś cztery pięć godziny. A ja wiecie, ja to nie robiłam tego tak na speedrunie, tylko tak sobie spokojnie, powoli, więc trochę mi to zeszło, ale udało się. Jeszcze tylko muszę ogarnąć te wszystkie skarpetki i w ogóle. I jeszcze moje rzeczy do coverów, bo tutaj sobie to wszystko położyłam i tego jest tyle, że naprawdę wow. A więc to by było wszystko. Nie zapomnijcie o subskrypcji. Pokazałam łapeczkę w górę. No to łapeczkę też <laughs> zostawcie, łapeczkę w górę. No i subskrypcję też możecie zostawić. No i co? Ja życzę wam miłego dnia, wieczoru, popołudnia, whatever. Love you guys and bye bye.